Cześć, witam Was bardzo serdecznie na dzisiejszym shorcie, a dzisiaj zrobimy sobie opening tego zestawu 71843, czyli mech jeździec Rogue'a, 584 elementy, 4 minifigurki, Rogue, Arin, Rox. To będzie moja trzecia z zakazanej piątki. Mam Trix, mam Nocta i mam teraz Rox i jakiś tam zwiadowca, czy jakiś taki gościu. Czekajcie, wezmę katalog i wam przetłumaczę, bo nie chce mi się teraz mieszać. To jest, już wam mówię, wojownik. Nie zwiadowca, tylko wojownik spektralnych dragonów. Tak się zestaw prezentuje z tyłu. Tutaj już sobie otworzyłem i mamy, co ciekawe, plastikowe worki z numerem 2. Tutaj nie ma żadnej figurki. Z numerem 4 również nie ma żadnej figurki. Przechodzimy dalej, gdzie mamy materiałowe skrzydła i taka mini peleryna oraz naklejki. Instrukcja dosyć mała. A, bo to chyba będą dwie. Jedynka, gdzie jest właśnie Rogue i Trix. Szóstka, w której nie mamy... Czekajcie, chyba nie pokazałem. Jedynka, gdzie mamy właśnie tego Jaya i Trix. W szóstce nie ma żadnej figurki. W piątce już widać, że jest ten spektralny wojownik. Widać to jego części. Jeszcze chyba nie ma czwórki albo trójki, w której jest Arin. I została już tylko druga instrukcja, czyli tego jeźdźca. No dobra. Wyczekujcie recenzji. Pojawi się albo jutro, albo w piątek. Ja się z wami żegnam, pozdrawiam i żegnam.